Nasi goście w studiu w Warszawie profesor Henryk Domański, socjolog, Instytut Filozofii i Socjologii Polskiej Akademii Nauk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz na łączeniu pan Wojciech Mościbrodzki, politolog z Uniwersytetu WSB Merito. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry panie profesorze, dzień dobry państwu.
No właśnie, drodzy goście, drodzy widzowie, tweet sprzed 2-3 godzin mniej więcej Donalda Tuska, premiera. Jak go rozumieć? Czytam. Przed liderami koalicji 15 października poważna próba. Wiem, trudno znaleźć legalne i skuteczne sposoby działania w tym ustrojowym bałaganie, jaki odziedziczyliśmy po PiS. Jeśli nie wiecie, jak się zachować, to jest do tych liderów właśnie koalicji, to na wszelki wypadek zachowajcie się przyzwoicie i nie dajcie się podzielić. Pan profesor, co autor miał na myśli?
Autor miał na myśli to, żeby się aby co niebezpiecznie nie rozpadać, żeby zachować zwartość, tą, którą i tą siłę przekonującą, którą udało mu się zastosować do 15 grudnia 2 lata temu, bo to dzięki temu w gruncie rzeczy rządzi, dzięki temu rządzi Platforma Obywatelska, więc i to mówi to w obliczu po przegranych wyborach prezydenckich, co stwarza dodatkowe niebezpieczeństwa i wie, że sytuacja źle się dzieje. Opinia społeczna jest raczej negatywnie ustosunkowana w większości wobec rządu. W związku z czym jedyna rzecz to mówić w dalszym ciągu, powtarzać to, co mówił do tej pory, że brak reform, brak jakichś strategicznych celów działania ze strony rządu wynika z tego, że trzeba sprzątać po Prawie i Sprawiedliwości. Nie bierze pod uwagę, albo bierze pod uwagę, doskonale sobie zdaje sprawę, że już 2 lata minęły, w gruncie rzeczy jesteśmy w połowie rządów i mógłby się zdobyć na większą oryginalność. Prawdopodobnie o tym wszystkim wie, natomiast w gruncie rzeczy jedynym narzędziem do takiej siły przekonującej, czego akurat w tym twicie nie ma, że wszystko jest lepsze niż powrót do władzy PiSu i doprowadzenie do takiej sytuacji, że PiS miałby rządzić przez kolejne 8 lat. W gruncie rzeczy o to chodziło, natomiast nie ma tutaj jakby żadnej obietnicy. Co pan premier zamierza zrobić, żeby poprawić nastroje, czy poprawić stosunek koalicjantów w gruncie rzeczy do rządu, bo to byłaby chyba najbardziej zachęcająca jakaś motywacja. No a taką motywacją to byłoby na przykład zwiększenie udziału we władzy. I jeżeli chodzi o Polskę 2050, PSL już w tej chwili w takim podziale Lewicę, musiałoby się to dokonać poprzez powiększenie liczby ministerstw, co z kolei byłoby zaprzeczeniem tych obietnic, które składał przed wyborami prezydenckimi, że ta rekonstrukcja rządu będzie polegała na ściśnieniu jakby rządu, prawda, na ograniczeniu tego wszystkiego. Więc tutaj jest dużo takich problemów, na które pan premier ma tylko właściwie tą jedną odpowiedź poprzez mobilizowanie, ale poprzez przekonywanie, poprzez takie słowa, za którymi nic konkretnego nie stoi. Jak to działa na koalicjantów, bo to jest do koalicjantów w gruncie skierowane, to trudno powiedzieć. Raczej mamy do czynienia jakby z próbą odzyskania, czy też odbudowania, a właściwie wprowadzenia tego elementu podmiotowości, jeżeli chodzi o trzecią drogę. Nie, już nie trzecią drogę, ale te dwa składniki trzeciej drogi, bo one to w gruncie rzeczy zadecydowały o tym, że mamy w tej chwili rząd Donalda Tuska. Więc w tym kierunku idą działania.
Dobrze. I pan Wojciech Mościbrodzki, jak pan zinterpretuje wpis Donalda Tuska?
Myślę, że podobnie jak pan profesor, to znaczy sądzę, że jest to komunikat skierowany do koalicjantów. Ci koalicjanci zachowują się w sposób, no delikatnie mówiąc, mało racjonalny. Natomiast prawdą jest też, że rekonstrukcja rządu, czy ona będzie teraz, czy za tydzień, czy w lipcu, ona tak naprawdę z punktu widzenia obywateli, społeczeństwa jest totalnie nieistotna. Znaczy oczywiście jakiś szum zapewne wzbudzi to, że jest mniej ministerstw, albo Iksiński stracił tekę ministra na rzecz Kowalskiego, albo teka została w ogóle zlikwidowana, ale przede wszystkim wydaje się, że społeczeństwo oczekuje realnych działań. Tych realnych działań do tej pory nie było aż tak dużo, a te, które były, no, trafiały pod korzec. No tutaj chociażby mści się brak nie tylko rzecznika rządu, ale przede wszystkim brak polityki informacyjnej, brak pewnej strategii. Przykład. Sprawa ewakuacji naszych rodaków z Izraela w trakcie konfliktu bliskowschodniego. Właściwie nie przebiło się do opinii publicznej, że myśmy całkiem sprawnie zorganizowali tę akcję. Ba, pojawiały się komentarze w prasie niemieckiej rozżalone, że my Niemcy, sprawni, bogaci, nie potrafiliśmy sobie z tym poradzić, a Polacy ściągnęli szybko swoich obywateli. Ta informacja w ogóle się nie przebiła do opinii publicznej, podobnie jak duży sukces niewątpliwie rządu, takim, którym było pozyskanie pieniędzy z KPO. Tymczasem my w tej chwili zastanawiamy się i obserwujemy, czy będzie rekonstrukcja, czy nie będzie rekonstrukcji, jak ona będzie głęboka, to jest kompletnie nieistotne.
Drogi gościu, ja tu panu wejdę w słowa, ale to może czegoś innego oczekiwali Polacy. Nie tyle tam informacji o tym, czy sprawnie kogoś ewakuowano, czy nie, czy mamy pieniądze z KPO, bo nikt tego nie czuje, tych pieniędzy z KPO. Może Polacy oczekiwali 60 tysięcy kwoty wolnej od podatku, akademiku za złotówkę, dobrowolnego ZUS-u, że lekarz do mnie zadzwoni. Pamięta pan tę obietnicę? 30 sekund jeszcze dla pana.
No, oczywiście, że tak. Ja nie mówię, że wszystkie obietnice zostały spełnione, to byłaby absolutna nieprawda, ale z punktu widzenia rządu nie ma informacji o tym, co zostało zrobione. Zajmujemy się dzisiaj zupełnie nieistotnymi rzeczami z punktu widzenia społeczeństwa.
Ale wie pan, no ludzie by oczekiwali, to jeszcze raz panu powiem. Jak patrzę w to, czego ludzie najbardziej oczekują, to jest ochrona zdrowia, No to ten lekarz zadzwoni do ciebie. To była nośna obietnica. Ludzie oczekiwali swoich finansów poprawienia. To jest na drugim miejscu w badaniach. Kwota wolna od podatku 60 tysięcy. Świetnie się w to wpisuje. Dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców jak najbardziej. Akademiki za złotówkę? To jest tutaj coś do zakomunikowania, gościu, drogi?
Ja nie jestem rzecznikiem rządu, panie redaktorze. Mówię o tym, że rzeczywiście bardzo wiele obietnic nie zostało dochowanych. Pytanie, czy te obietnice mogły zostać realnie zrealizowane. Tu klasyk by odpowiedział, cóż szkodzi obiecać, ale równie dobrze można powiedzieć, że chciałbym zobaczyć, jak pan prezydent elekt w ciągu, jeśli dobrze pamiętam, 10 dni obniży ceny prądu o 30%. Jest oczywistością smutną, że politycy lubią nam, jak się to czasem mówi, nawijać nam makaron na uszy. A prawda jest taka, że my, społeczeństwo, lubimy mieć makaron.
Dobra, to ostatnie pytanie do pana jeszcze. Prezydent elekt Nawrocki nawijał makaron na uszy z tą obietnicą, według pana, tak dobrze zrozumiałem?
No cóż, prezydent ma tylko i wyłącznie inicjatywę ustawodawczą. Do jej przeforsowania powinien być.
Dobra, a jak pan premier obiecywał 60 tysięcy kwoty wolnej, to nam też nawijał makaron na uszy?
Dokładnie tak.
Okej. Dobra, i teraz przechodzimy do pana profesora Domańskiego. Panie profesorze, bo ja czytam takie różnego rodzaju teorie, te całe zamieszanie z ważnością wyborów, fałszowane, niefałszowane, bracia kamracia, jak mówi Roman Giertych, mogli też brać udział w fałszowaniu wyborów.
To się roześmiać, przepraszam.
No właśnie, bo niektórzy czytują tego tweeta w ten sposób, interpretują. No tak, może być tak, jak zapowiada minister Bodnar, że to prokuratura przeliczy głosy sama. No i potem co, jak czytam też na przykład, wyślę to do Izby Pracy w Sądzie Najwyższym i to może w tym kierunku pójść?
Raczej chyba nie. No, gdybyśmy poszli w tym kierunku, no to byśmy się skazywali na takie przeliczania, jeżeli chodzi o przyszłe wybory, wybory parlamentarne mamy za 2 lata, a no i przyszłe wybory prezydenckie, no bo to byłby precedens, taki precedens, który w ogóle nie jest stosowany. Tam ktoś podawał, któryś z polityków Platformy, że coś takiego zrobiono w którymś z krajów, jeżeli chodzi o wtórne przeliczanie głosów, rzecz jasna. Ja o niczym takim nie słyszałem. Tutaj chodzi...
Stany Zjednoczone, Bush, Gore, to było...
Przestali liczyć głosy na Florydzie.
Ale w niektórych stanach, to była Floryda. Tak.
To było na Florydzie.
Mhm.
Przestali liczyć głosy, nikomu do głowy nie przyszło, żeby przeliczać we wszystkich stanach Stanów Zjednoczonych w 2000 roku. Demokracja opiera się na przestrzeganiu pewnych procedur. Przede wszystkim obowiązuje taka zasada fair play, dokładnie tak jak w sporcie. Jeżeli komuś się nie podoba, że ktoś przegrał, to się nie powtarza meczu tenisowego, dajmy na to, czy jakiegokolwiek innego. No, można by przeliczać, rzeczywiście wyobrazić sobie, że tak funkcjonuje ta demokracja partycypacyjna, ale tego się nie robi. To jest pierwszy powód. A po drugie, żeby przeliczać głosy we wszystkich komisjach, to trzeba byłoby mieć powód. A jaki jest powód? Pan wymienił fałszerstwa, prawda? To są domniemania, rzecz jasna. To, że są jakieś różnice i żeby były błędy przy przeliczaniu, to jest rzecz oczywista. Każdy, kto robił badania, bo to był rodzaj pewnego badania, tylko badania wyczerpującego na całej populacji, dobrze wie, że takie błędy być muszą i na pewno są.
Ale z tych analiz, które no ja znam, zapoznałem się, na przykład pan doktor Dominik Batorski z Fundacji Batorego pokazał takie dane, że w gruncie rzeczy te błędy były po obu stronach, mam na myśli obydwu kandydatów, i one się rozkładały dokładnie tak, jak się rozkładają w takim rozkładzie losowym, to znaczy porówno mniej więcej, rzecz jasna porówno z dużym prawdopodobieństwem. Te błędy były. To jest ten powód, który miałby uzasadniać przeliczanie głosów. To jest kiepski powód, prawda? Już nie mówiąc o tym, że najlepszym takim sprawdzianem wiarygodności wyborów, że było rzeczywiście tak, że ta przewaga, powiedzmy, no nie 360 dokładnie, jak 400 czy 200 tysięcy, była też spójność wyników. No, wyniki late pollów, puli o godzinie 11 1 czerwca były spójne z tym ostatecznym wynikiem. Wygrał Nawrocki. I tutaj kilka jeszcze innych elementów takich można by przytaczać przeciwko tym argumentom za przeliczanie głosów. Wydaje się, że to jest w ogóle skazane na niepowodzenie również z tego względu, i tutaj te inicjatywy, powiedzmy, pana prokuratora generalnego są skazane na niepowodzenie, że już za dużo się wydarzyło na forum światowym, jeżeli chodzi o gratulacje chociażby. Trudno sobie wyobrazić na przykład, co miałaby zrobić pani von der Leyen, ponownie gratulować komu? No w gruncie rzeczy, albo też zasygnalizować, że Unia Europejska jednak popiera powtórzenie wyborów, a jakby zareagowały Stany Zjednoczone. To są wszystkie tego typu okoliczności, które powodują, no, że w ogóle ten pomysł z powtarzaniem wyborów, czy z rozliczaniem, czy liczeniem głosów we wszystkich komisjach jest taki wątpliwy z punktu widzenia po prostu zasad funkcjonowania systemu demokratycznego.
No właśnie, i pan Mościbrodzki, jak pan na to wszystko patrzy? Bo ja słucham wczoraj prokuratora generalnego pana Bodnara, mówi, że złożył wnioski 1400 ileś komisji, prawie 1500, żeby de facto przeliczyć ponownie. Mówi się o tym, żeby w ogóle przeliczyć we wszystkich komisjach. No i mamy Romana Giertycha, który sugeruje, że tam w tym spisku też mogli brać udział bracia Kamraci, czyli ten słynny Olszański i Ludwiczek, czy Ludwiczek, nie pamiętam jak on się nazywa. Jak pan na to wszystko reaguje? Na te przeliczenia ponowne głosów, te żądania tego wszystkiego?
To proszę mi pozwolić na dwie obserwacje. Pierwsza obserwacja to jest post, który się zestarzał bardzo słabo. Ja go niedawno u siebie na profilu przywołałem. To jest prezydent Duda, który w 2014 roku w odniesieniu do wyborów samorządowych powiedział, że absolutną wartością jest to, żeby społeczeństwo było stuprocentowo przekonane, że wybory zostały przeprowadzone w sposób właściwy, sprawiedliwy i te głosy policzone. I nawet jeżeli nam się wydaje, że wszystko jest okej, ale społeczeństwo mówi inaczej, to trzeba zachować wszystko, żeby tą pewność w społeczeństwie zachować. I nie chcę się w tej chwili wypowiadać, bo nie jestem od tego, nie byłem członkiem komisji zliczającej te głosy, którą z tych narracji należy przyjąć. Natomiast Przyszła mi do głowy jeszcze jedna refleksja, troszkę związana z bardzo dobrym podcastem, jeśli można troszkę polecić, Witolda Jurasza, to jest podcast międzynarodowy. I tam niedawno poruszana była kwestia, czy Polska powinna mieć bombę jądrową. To taki związany z obecną trudną sytuacją międzynarodową pytanie. Ja bym powiedział, że nie powinna mieć, bo jeżeli my jako państwo nie potrafimy sobie poradzić ze skutecznym policzeniem głosów, to niech nas ręka boska broni, żebyśmy mieli grzebać w technologii jądrowej, w dodatku militarnej. Ja oczywiście troszkę upraszczam i żartuję, ale chcę powiedzieć jedno. Niestety państwo pokazuje po raz kolejny słabość.
Ale na jakiej podstawie pan pokazuje, że państwo nie potrafi przeliczyć głosów? Te 13 komisji?
Nie tylko. Jedną rzeczą to jest to, że wśród tych komisji rzeczywiście były no, zafałszowania, że państwo nie ma mechanizmów, które zabezpieczają nas przed pomyleniem kandydatów.
No tak, ale czy pan na podstawie 13 komisji, czyli promila, ułamka promila, bo komisji jest 32 tysiące, czy można na tej podstawie wyciągać wniosek generalny?
Ja bym powiedział, to jest statystyka, tu pewnie pan profesor mógłby coś powiedzieć, ale podam kolejne przypadki. Polskie państwo nie potrafiło się zabezpieczyć przed tym, że stworzono bardzo wiele kandydatów, którzy zebrali 100 tysięcy głosów poparcia, chociaż wszyscy wiemy, to jest tajemnica Poliszynela, że te głosy zostały kupione. Mówię o tych, którzy się rejestrowali jako kandydaci. Oczywiście nie o kandydatach, którzy już potem mieli głosy w wyborach.
No tak, ale jeszcze raz wracamy do tego ewentualnego fałszerstwa wyborów. Czy na podstawie 13 komisji można postawić generalny wniosek, że 32 tysiące komisji czy tysiące komisji fałszowały wybory?
Nie, nie można postawić na tej podstawie tego wniosku, ale ja takiego wniosku ani przeciwnego nie stawiałem.
Ale nie, bo powiedział pan, że państwo polskie nie radzi sobie z liczeniem głosów.
To prawda. Mam wrażenie, że mamy z tym duże problemy. Z bezpieczeństwem
Ale właśnie na jakiej podstawie pan to mówi? Bo ja dlatego się pytam, mamy 13 komisji, a pan mówi, że nie stawia pan takiego wniosku, że sfałszowano, ale mamy problemy z liczeniem. Na podstawie 13 komisji można powiedzieć, że mamy problemy z liczeniem generalnie?
No to powiedziałbym tak, jeżeli w 13 badanych próbkach 11 wskazuje na problem, to wiarygodność przetwarzania nie jest zbyt wysoka. Ale broń Boże, nie chcę przez to powiedzieć, że wybory zostały sfałszowane, bądź ich wynik jest odwrotny niż taki, który został ogłoszony.
I
Mówię o wielu procedurach, które nie działają. Niestety klasyk coś powiedział o kamieni kupie i obawiam się, że to w naszym państwie nie tylko w odniesieniu do wyborów, również w stosunku do medycyny, do służby zdrowia, to dokładnie tak samo działa.
nie, ja po prostu myślę, że tego rodzaju przypadki zdarzają się po prostu we wszystkich wyborach. No i tak to wygląda. Dobrze, co dalej, panie profesorze?
Mamy do czynienia z taką sytuacją, że najprawdopodobniej będziemy mieli do czynienia, znaczy w dalszym ciągu będziemy mieli do czynienia z powtarzaniem tych prób zdyskredytowania urzędu prezydenta, bo do tego to prowadzi. Jeżeli przyjąć to założenie sprzed paru minut, że w gruncie rzeczy nie powiedzie się ta próba ponownego przeliczania głosów, czy wykazania w jakiś sposób, że wybory zostały sfałszowane, mogły zostać sfałszowane w obie strony. Nawiasem mówiąc, te 11 przypadków, te 11 komisji wyborczych, to musiałaby być jakaś próba reprezentatywna z populacji tych 32 tysięcy. Tylko wtedy ewentualnie, prawda, można by jakieś wnioski snuć co do tego, że wynik odstaje od tego prawdziwego wyniku. Znaczy wynik, który uzyskaliśmy 1 czerwca, odstaje od tego, jaki być powinien, a nie został zmierzony. Natomiast sytuacja wygląda w ten sposób, że przez pierwsze 5 dni mieliśmy milczenie po 1 czerwca, jeżeli chodzi o obóz rządzący samego pana premiera. Prawdopodobnie dlatego, że nie uzyskał on wsparcia z Unii Europejskiej. Tak jest moje podejrzenie. Liczył pewnie na wsparcie i przy tak małej różnicy między Trzaskowskim a Nawrockim, że jakaś reakcja ze strony Unii Europejskiej może być na korzyść Trzaskowskiego, tak jak to miało miejsce w wyborach parlamentarnych najprawdopodobniej. Więc w tej sytuacji z jednej strony próbowano uruchomić, mówię próbowano tak bezosobowo, ale prawdopodobnie Platforma Obywatelska i pan premier uruchomić głos ludu. Głos ludu to są głosy protestu. Takich głosów protestów zaczęło się ukazywać bardzo dużo. Być może one się będą zwiększać. To jest pierwszy element tej sytuacji, która będzie trwała do 6 sierpnia. Drugi to jest pozyskanie koalicjantów, żeby wsparli tego typu akcje. To się nie udało, prawda, jak widzimy, zwłaszcza ze strony byłej Trzeciej Drogi, zwłaszcza ze strony marszałka Hołowni, na którego można było liczyć, jak się wydawało, a to się nie udało. W związku z tym to są dwa niepowodzenia, więc pozostaje ktoś, kto w dalszym ciągu podtrzymuje taką akcję. Znowu ja nie sądzę, żeby obóz rządzący, mam na myśli Platformę Obywatelską, wierzył w skuteczność tego typu działań, więc chyba w dalszym ciągu, i ja upieram się przy tym prawie, że tutaj chodzi o to, o czym się mówi zresztą, to nie jest nic odkrywczego, że próbuje się już z góry jakby w ten sposób osłabić legitymizację wyboru prezydenckiego, no bo jeżeli taka mała różnica głosów, a poza tym podejrzenia do tego, co do tego, że wybory zostały sfałszowane, może się to przedostać do opinii publicznej, liczy na to być może pan premier, w związku z tym będzie to działało przez następne 5 lat.
I ostatnia minuta dla pana Mościbrodzkiego. No właśnie, tu chodzi o taką osłabienie mandatu prezydenta elekta?
Bardzo lubię u pana występować w programie, bo się troszkę chyba nie zgadzamy, ale to chyba o to chodzi, żeby ten.
No, pewnie.
No właśnie. Ja myślę, że występuję tutaj z czysto politologicznego punktu widzenia.
Efekt budowy swojego twardego elektoratu. W pewien sposób można zbudować paralelę w stosunku do partii Jarosława Kaczyńskiego, która budowała swój najtwardszy elektorat w oparciu o mit smoleński, o mit zamachu smoleńskiego. To akurat nie występuje to aż tak silnie, bo też nie było takiej tragedii, ale niewątpliwie premier Donald Tusk w jakiś sposób chce zagospodarować emocje. Emocje są rzeczywiste swojego tego ludu, no właśnie, jakby tutaj nazwać, ludu wyborczego. I to z punktu widzenia politologa jest dość oczywiste. Moim zdaniem troszkę przeciwskuteczne, ponieważ tak mocne nakręcenie emocji może powodować odpływ elektoratu bardziej racjonalnego. Ale też powiedzmy sobie jasno, i tu pozwolę sobie delikatnie się z panem profesorem nie zgodzić, że pierwsze reakcje premiera Donalda Tuska były raczej, że on uznaje wynik wyborów, że nie należy go kwestionować. Ta narracja zmieniła się dopiero później, w momencie, kiedy się okazało, że emocje elektoratu są tak duże. No, idźmy naprzód, zamknijmy tę sprawę, wyciągnijmy wnioski i tyle.
Kochane elektoraty, idźmy naprzód, odrzućmy mity, a naszym gościom dziękujemy i na dziś w punkcie widzenia Jankowskiego kończymy politykę. Profesor Henryk Domański, dziękuję serdecznie. Wojciech Mościbrodzki na łączeniu. Lubię się z panem faktycznie spierać. Nawet Paulina mi przypominała nasze dawne starcia. Będziemy zapraszać częściej.
Och, starcia.
Ach, taka tam... <laughs> Nasze
Ale muszę powiedzieć, że ta wycinanka jest piękna. Mówię to o tym, ponieważ poza byciem politologiem jestem też artystą. W związku z tym tak, bardzo popieram i cieszę się, że
O, jest punkt spójny z panem Wojciechem. Dziękuję wam, drodzy goście, serdecznie.